Cześć, Natalia Knap z tej strony. W jaki sposób wspierać osobę w spektrum autyzmu, bez względu na to, czy jest dzieckiem, czy jest osobą dorosłą? To, co bardzo często powtarzam na swoich filmikach, to jest to, że osoby w spektrum nie mają łatwości i lekkości w łapaniu <clears throat> pewnych skryptów, schematów i zasad, o jakie oparta jest ta rzeczywistość. I naszym zadaniem jest uczyć osobę w spektrum tego wszystkiego, co jest ważne w relacjach. Tego, że jeśli powiesz komuś tak, to konsekwencje twojego tekstu mogą być następujące. Ktoś na przykład może się poczuć urażony, dla kogoś to może być nieprzyjemna konfrontacja, która jest zbyt mocna, a dla kogoś to po prostu będzie krzywda i skrzywdzisz tą osobę danym tekstem. Trzeba pamiętać o tym, że osoby w spektrum bardzo często nie mają wyczucia i świadomości tego, że jeśli powiedzą to, to konsekwencja będzie taka. Naszym zadaniem osób wspierających, dziecko czy też osobę dorosłą, jest dostarczyć mu tej informacji, ale bez wyszydzania, bez mówienia, no nie wpadłeś na to, nie pomyślałeś o tym. Tak, dziecko w spektrum bardzo często o tym nie pomyśli i nie jest to intencjonalne, nie jest to złośliwe, ale wynika to z tego, że w tej części jego główki brak mu jest odpowiednich danych. I te dane będą przyswajane nieco wolniej niż przez osobę neurotypową, dla której uczenie się tego świata jest dość naturalne, jest dość intuicyjne i jest dość proste. Dla nas autystyków to proste bardzo często nie jest. I my potrzebujemy osoby z zewnątrz, która nam powie: słuchaj, jeśli użyjesz tego zdania, to konsekwencje tego zdania będą następujące. I może następnym razem warto by było powiedzieć to w taki, a nie inny sposób. I krok po kroku osoba w spektrum jest w stanie wejść w świat komunikacji, ale w taki sposób, żeby nie wchodzić w ten świat komunikacji jak w wejściu smoka, czy po prostu z buta i taranem, bo taka bardzo często jest komunikacja nasza osób, które są w spektrum autyzmu, tylko mieć w tej komunikacji nieco więcej subtelności, ale też zrozumienia, że komunikacja ma swoje konsekwencje. Cześć!